Mam dla was zajebistą historię, taką, która się wydarzyła dosłownie osiem minut temu. Podjechałem właśnie pod parking, pod starym browarem. O tam, płatny parking. No parking jak płatny parking. Wjeżdżasz za bramę, płacisz piątaka za godzinę i masz parking płatny pod browarem. Nie w browarze, ale na zewnątrz. Taki mały parking, tam się mieści pewnie ze dwadzieścia samochodów. No i podjechałem, tam pan pyta, jak długo będę. Mówię, jakieś dwie godziny mniej więcej. Pan mówi, spoko, płacimy tak później. Dobra rewelacja. I w tym momencie pan powinien odejść, no i tam zająć się jakimś swoim patrzeniem w komórkę, jakimiś pierdołami. Na co on pyta mnie?
A może panu umyć samochód? Jak długo pan będzie na spotkaniach?
Ja tak w sumie, wow, mam brudne auto, wow, super, mam dwie godziny. Idealnie, zdążycie do czternastej umyć samochód? Tak, pewno, super, w środku, na zewnątrz nie ma sprawy, parking gratis, te dwie godzinki, nie ma problemu. I tak mówię, wow, jak zajebiście. Idealny timing, idealne miejsce, e, pff, potrzeba, brudne auto. Oni mnie o to zapytali. Mam taką myśl, że świat byłby naprawdę, naprawdę, naprawdę znacznie lepszy i piękniejszy, gdyby na świecie było więcej dobrych, zajebistych sprzedawców. I teraz zobaczcie, mam na sobie koszulkę Hustler. Hustler. Sporo osób to hasło używa, niektórzy mają nawet te same koszulki. Jedynym prawdziwym hustlerem dzisiaj, którego widziałem, to był ten pan na myjni samochodowej, który sprzedał mi usługę mycia auta za tam sto dwadzieścia złotych. Jestem tak zachwycony tą sprzedażą, że po prostu idealnie, idealnie dopasowana. I ona by się nie zadziała, gdyby on po prostu mnie o to nie zapytał, czy ja przypadkiem nie potrzebuję umycia samochodu, a widzi, że mam auto usyfione. A ja nigdy nie mam czasu, żeby tego samochodu dokładnie w środku umyć, a on mi ten problem zabiera w ogóle z głowy, więc idealnie. Ale co to ma wspólnego z tym hustlowaniem? Hustlowanie to jest właśnie proponowanie swoich usług ludziom, którzy go potrzebują. Nie każdemu, no bo nie każdy potrzebuje twojej usługi, ale ludziom, którzy potrzebują twojej usługi. Często jest tak, że jesteśmy w idealnych miejscach do tego, żeby coś sprzedawać, coś proponować, czyli sprzedawanie to jest pomaganie, czyli ktoś ma problem, ty masz rozwiązanie w postaci produktu i musisz mu go przedstawić, jesteś zobligowany przed sobą, przed światem, przed, nie wiem, tym Bogiem, w którego wierzysz, żeby ludziom pomagać. I oni później za to z wielką, ogromną przyjemnością będą chcieli ci zapłacić. I to hustlowanie to nie jest tylko w usługach takich standardowych, tylko w internecie, wszędzie. Zaraz pójdę na e, lunch umówiony i założę się, że tam pani, która będzie obsługiwała nasz stolik, nie zaproponuje mi na przykład kupna czegoś w delikatesach na wynos albo dodatkowego deseru. Tego nie będę jadł, bo deserów nie jem od dawna, ale to na inny odcinek w ogóle temat. Ona mi nie zaproponuje upsellingu, cross-sellingu, czegoś więcej, a jestem gotowy na to, żeby coś więcej kupić, ale będę zajęty, nie wiem, rozmową, jedzeniem, nie pomyślę o tym, pobiegnę dalej, tam odebrać dziecko i wszystkie inne tematy mnie wciągną. I teraz, co ty możesz wziąć dla siebie z tego odcinka a propos hustlowania? Proszenie poprzez zaproponowanie tego, nie proszenie się, ale proszenie poprzez zaproponowanie tego, co masz najlepszego u siebie światu i świat ci za to zapłaci później pieniądze. I mogę tak, wiecie, na lupie pięć razy jeszcze wam to powtórzyć, ale cała idea polega na tym, aby odważyć się. Wczoraj wypuściłem zajebisty program, którego zakomunikowałem tylko na Instagram Storiesie wczoraj. Wskoczyło prawie sto zamówień. Jest to program o tym, jak za pomocą dziesięciu różnych narzędzi, strategii odnaleźć produkt do sprzedaży, czyli zabranie ludziom wymówki, no ale ja nie wiem, co mam co sprzedawać, ale ja nie wiem, co sprzedawać, ale ja nie, ale nie potrafię, nie potrafię. Zrobiłem mega skondensowany kurs, wyceniłem go na dziewięćdziesiąt dziewięć złotych w tej pierwszej, pierwszej przedsprzedaży, później będziemy cenę podnosić. I teraz, co to ma wspólnego z tym odcinkiem też? Że to jest znowu hustlowanie, zaproponowanie ludziom, hej, to coś rozwiązuje twój problem. Tu jest link do zakupu. I teraz tego linka nie wysyłam każdemu we wszechświecie, tylko wyłącznie tym, którzy powiedzieli, hej, mam z tym problem, chcę się tego od ciebie nauczyć, pokaż mi, jak to zrobić. Wtedy wysyłam tylko i wyłącznie link, ktoś mówi, wow, super, dzięki, zamówione. A jak nie wysłałem trzem, czterem osobom tego linka, bo gdzieś mi zginęły ich wiadomości, to miałem e, wieczorem afery. Hej, czekam cały dzień, gdzie ten link? Wrzucam link i pyk, wpada zamówienie. Hustlowanie to jest również robienie takich rzeczy nie sexy, takich małych, małych kwot. Przecież ten pan na parkingu, żeby on opłacił wszystkie koszty pracowników i tak dalej, musi tych aut umyć jakieś kilkaset podczas dnia. Za sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu złotych. I on to właśnie robi. I to jest jego biznes. I on przetrwa. I pytanie, czy w tym czasie ty działasz, czy nie. Haslujesz, czy nie. Też jak pytałem ludzi, czy pytałem, ci, którzy mówią, chcę się nauczyć od Osmana, jak szukać produktów do sprzedaży, dopasowanych do nich, no bo można sprzedawać, nie wiem, kasztany tutaj z parku, ale jeśli to nie jest do ciebie dopasowany, no to z tego nic ci za bardzo nie wyjdzie. To, gdy wysyłam mi ten link do programu, oni mówią, nie, jeszcze nie jestem gotowy, to jeszcze nie jest dla mnie, bla, bla, bla. Ale to właśnie jest dla ciebie. Albo moja ulubiona odpowiedź, dzięki, już ogarniam, już sobie sam to robię. Jeżeli sam to robisz od roku, to znaczy, że nigdy tego nie zrobisz, bo coś cię blokuje w twoim przekonaniu. Mam kumpla, który teraz się zaczął odchudzać i on już po tygodniu wie wszystko na temat odchudzania i on już sobie sam modyfikuje diety, a zrzucił nic. Ale on już wszystko wie, on, on, już, on już tak po swojemu. Nie po swojemu. Jak są sprawdzone metody, to się ich używa. Przesłanie tego odcinka. Bądź jak pan z myjni samochodowej, który się nie brzydzi swojej roboty, nie boi się zapytać klienta, czy klient coś chce więcej, mimo tego, że klient przyszedł po parking, po wydanie dziesięć złotych, a wydam u niego sto razy więcej. Nie? A mogłem wystawić tam dziesięć złotych. I tak właśnie można przetrwać te wymagające czasy. Będąc takim właśnie hustlerem. A i ostatnia informacja, jeśli chcesz również skorzystać z tego linku, który mówiłem Ci w wideo, czyli jak szukać produktów do sprzedaży dopasowanych do Ciebie, które pokocha rynek, to poniżej masz link. Zapraszam do zakupów. Zapewne jak to wideo oglądasz, już cena będzie wyższa, ale i tak się bardzo opłaca. Dzięki, pozdrowienia. No jestem zachwycony. Bądź jak pan z myjni pod starym rowerem.